Życie jest piękne. Na kanale znajdziesz piosenki, wierszyki i inne głupie filmiki. Subskrybuj mój kanał. <laughs>
Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale ZJP-TV. Zobaczcie, co tutaj znalazłem. Tutaj jakiś potwór kamienny. Nie wiem, co on tu robi, chyba strzeże tych krzaków. Dziwna sprawa, dziwne zjawisko. Na pewno paranormalne. Ktoś by powiedział, że to jest objawienie na pewno Matki Boskiej jakiejś tam, ale to raczej na Matkę Boską mi to raczej nie wygląda. Bo on ma tu taki on ma tu taki ząb, kilka zębów i takie wielkie ślepia, niebieskie. Boję się go dotykać, chociaż spróbuję go pogłaskać, może jest dosyć potulny. Pogłaskam go. O, pogłaskałem. Na razie mnie nie ugryzł. Dosyć oswojony stwór. Także powiem wam, bardzo ładna sprawa. Obejdziemy go dookoła. Zobaczymy, co ma z tyłu. No z tyłu, jak widać, no płaski, płaski. Pomalowane ma jakieś, ja wiem, to są chyba jego włosy. Zielono-niebieskie. I tak obchodzimy go. Jest dosyć porowaty. Jak widzicie, takie ma pory. To jest kawałek skały prawdopodobnie. I ma takie dziury. Wygląda trochę jak meteoryt, ale to nie jest meteoryt, to jest raczej zwykły kawałek kamienia. Prawdopodobnie kawałek jakiejś skały, chociaż nie wiadomo dokładnie. No, tutejsi tubylcy, mieszkańcy raczej twierdzą, że to jest raczej jakiś potwór. Tak twierdzą, nie wiedzą, skąd się to wziął tutaj. On się pojawił podobno nagle tutaj i nie wiadomo co i jak. Nie ma uszu, nie ma nóg, ani rąk. Tylko wielkie ślepia jak w atomówkach, w tych bajkach. No i chciałem wam właśnie pokazać takie zjawisko. Jeszcze obejdziemy sobie go tutaj. O, bardzo porowaty kamień, jakieś porosty, w środku mech rośnie sobie. O, tak jak widzicie, o, od góry wygląda tak. Dosyć ciekawe zjawisko.
Ciekawe, skąd się on tu wziął. Być może to jest jakiś pomnik przyrody i po prostu mieszkańcy lokalnego miasta sobie zrobili żarty i namalowali sobie takie oczy, ale tego nie wiadomo do końca, jak jest. To się wszystko po prostu może okazać w praniu. Dobra, a ja już będę kończył ten filmik i zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do oglądania innych moich filmików na kanale, do lajkowania, do komentowania. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.